Ogłoszenia duszpasterskie. To już połowa Adwentu w tym tygodniu, a dokładnie od jutra wkroczymy w okres bezpośredniego przygotowania do uroczystości Narodzenia Pańskiego.
Cześć, witajcie kochani, witajcie. Oj, taką długą drogę przebyłem tu do was. Jak ja się cieszę, że was tak dużo dzisiaj. Księże proboszczu, czy to zawsze tak dużo?
Prawie, prawie, księże ojcze Michał Mikołaj.
Bardzo się cieszę, że was tak dużo, kochani. Droga długa, ale cieszę się. Dzieci, wy w ogóle wiecie, kto ja jestem? Kto? No, bardzo dobrze. Dużo ludzi, to i dobrych ludzi na pewno. Wszyscy dobrze czynią, chodzą do kościoła, bardzo dobrze, ja to wszystko z nieba widzę. Za tą waszą dobroć, moi kochani, za to wasze serce, za to, że jesteście tacy oddani i zawsze można na was liczyć. Dzisiaj jest taki szczególny dzień, kiedy byśmy chcieli wszystkich wynagrodzić za to wasze dobre serce, za dobre słowo, za mo- modlitwę, za całą parafię, za wszystkich. Chciałem was bardzo serdecznie wszystkim podziękować.